Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. W dzisiejszym filmie przybliżymy naszym widzom pewne zdarzenie, które miało miejsce w Polsce. Jest ono związane z miejscami mocy, które jeszcze nie zostały dokładnie zbadane przez ludzi znających się na rzeczy. Większość opinii o tych miejscach jest tworzona w oparciu o niedokładne odczucia i historie, które znacznie różnią się jedna od drugiej. Co jakiś czas jednak znajdują się śmiałkowie, przeważnie ludzie młodzi, którym zdaje się, że odczytanie inwokacji na wzór starożytnej magii europejskiej przyniesie oczekiwany skutek, czyli pojawienie się postaci nie z tej ziemi, która obdaruje wszystkich bogactwem, szczęściem, miłością i siłą, a wszystko to z miłości do ludzi i na dodatek za darmo. Otóż w naszym świecie nic nie ma za darmo. Kamienne kręgi w Odrach położone w sercu Borów Tucholskich w województwie pomorskim to jedno z najbardziej zagadkowych miejsc w Polsce. Datowane na I-III wiek naszej ery i przypisywane Gotom, kręgi te są otaczane aurą tajemnicy, łączoną zarówno z archeologią, jak i słowiańskimi wierzeniami. W 2003 roku grupa rodzimowierców zainspirowana starożytnymi rytuałami i wiarą przeprowadziła w Odrach rytuał ku czci Swarożyca, boga ognia i słońca. Obrzęd mający na celu odtworzenie dawnych praktyk przyniósł nieoczekiwane skutki. Coś nagle zgasiło pokaźnych rozmiarów ognisko. Wielu świadków zdarzenia usłyszało szepty w nieznanym języku. Wszyscy widzieli pojawiające się mgliste zjawy, które jakby chciały przejść bliżej skrzącego się gorącego popiołu. Od tamtej pory miejsce zyskało reputację nawiedzonego, a opowieści o świetlistych postaciach i tajemniczej energii przyciągają miłośników ezoteryki i paranormalnych zjawisk. Postanowiliśmy się przyjrzeć tej historii, łącząc kontekst historyczny, parapsychologiczny i ezoteryczny, by postarać się ukazać, jak kamienne kręgi w Odrach pozostają żywym świadectwem dawnych wierzeń. Kamienne kręgi w Odrach, zwane czasem polskim Stonehenge, to zespół 10 kręgów kamiennych i 30 kurhanów rozlokowanych na obszarze rezerwatu archeologicznego. Powstały w okresie rzymskim, I-III wiek naszej ery i są przypisywane Gotom, germańskiemu ludowi, który zamieszkiwał Pomorze przed migracją na południe Europy. Choć kręgi są dziełem Gotów, miejscowy folklor łączy je z przedchrześcijańskimi kultami słowiańskimi, które mogły przejąć to miejsce w późniejszych wiekach. Kręgi zbudowane z dużych głazów narzutowych pełniły funkcję miejsc kultu, pochówku lub obserwacji astronomicznych związanych z kultem słońca i przodków.
W słowiańskiej mitologii kamienne kręgi były uznawane za święte przestrzenie, gdzie odprawiano rytuały ku czci bóstw, takich jak Swarożyc, Perun czy Weles. Układ kamieni w Odrach, szczególnie największy krąg o średnicy 33 metrów, sugeruje związek z kultem solarnym, co odpowiada wierzeniom słowiańskim o Swarożycu, bogu ognia i niebiańskiego płomienia. Lokalne legendy mówią o kamieniach, które śpiewają w noc przesilenia letniego, a także o duchach przodków, które strzegą kręgów przed intruzami. W Borach Tucholskich, regionie pełnym lasów i jezior, takie miejsca były uważane za bramy do Nawi, zaświatów, gdzie kontaktowano się z duchami i bóstwami. Archeolodzy potwierdzają, że kręgi były miejscem rytuałów, o czym świadczą znaleziska, takie jak ceramika, monety i ślad ognisk. Choć Goci nie byli Słowianami, ich praktyki mogły wpłynąć na późniejsze wierzenia pomorskich plemion, które adaptowały święte miejsca do własnych kultów. W XIX wieku mieszkańcy Odry opowiadali o świetlistych postaciach widzianych w kręgach, co sugeruje, że miejsce już wtedy miało nadprzyrodzoną reputację. Wraz z odrodzeniem się starożytnych religii w Polsce na przełomie XX-XXI wieku kamienne kręgi w Odrach stały się popularnym miejscem dla rodzimowierców, którzy widzieli w nich relikt słowiańskiej duchowości. W 2003 roku podczas przesilenia letniego, noc Kupały 21-22 czerwca, grupa kilkunastu wyznawców starożytnej religii Słowian zorganizowała rytuał ku czci Swarożyca. Obrzęd miał na celu odtworzenie dawnych praktyk, łącząc elementy słowiańskiego kultu ognia ze współczesną interpretacją. Rytuał odbył się w największym kręgu, gdzie uczestnicy ustawili ołtarz z kamieni i rozpalili ognisko. Składano ofiary z ziół, miodu i wina, recytując inwokacje oparte na rekonstrukcjach słowiańskich pieśni. Śpiewano o sile słońca i płomienia, prosząc Swarożyca o błogosławieństwo i oczyszczenie. Obrzęd miał charakter uroczysty z elementami tańca i medytacji, a uczestnicy wierzyli, że miejsce wzmacnia ich intencje dzięki swojej historycznej energii. W trakcie rytuału wydarzyły się rzeczy, które wstrząsnęły zarówno wierzącymi w słowiańską religię, jak i przypadkowymi świadkami, w tym turystami biwakującymi w pobliżu. Najpierw nagły podmuch wiatru zgasił ognisko, mimo że noc była spokojna. Następnie uczestnicy usłyszeli szepty w niezrozumiałym języku, jakby dochodziły z wnętrza kręgu. Najbardziej niepokojącym momentem było pojawienie się białych cieni, mglistych, humanoidalnych sylwetek, które poruszały się między kamieniami.
Jeden z uczestników opisał świetlistą postać przypominającą kobietę w długiej szacie, która stanęła na skraju kręgu, a następnie rozpłynęła się w powietrzu. Inni mówili o uczuciu chłodu i ciężaru, jakby ktoś obserwował ich z bliska. Rytuał przerwano, gdy wiatr nasilił się, a szepty stały się głośniejsze, wywołując panikę wśród uczestników. Po wydarzeniu niektórzy wyznawcy religii Słowian twierdzili, że czuli się osłabieni przez kilka dni, a jeden z nich miał koszmary o postaciach w kręgach. Wieść o zjawach rozeszła się wśród mieszkańców Odry, którzy zaczęli ostrzegać turystów przed nocnymi wizytami w kręgach, szczególnie w czasie przesileń. Z perspektywy parapsychologii wydarzenia w Odrach można uznać jako manifestację energii nagromadzonej w miejscu o silnym znaczeniu sakralnym. Kamienne kręgi jako centra kultu były w wierzeniach słowiańskich miejscami, gdzie granica między światem żywych a światami była cienka. Swarożyc jako bóg ognia i słońca był związany z rytuałami oczyszczającymi, ale także potężnymi siłami natury, które mogły przyciągać duchy przodków lub demony. Słowiański obrzęd, choć oparty na rekonstrukcji, mógł aktywować pamięć miejsca, nagromadzoną energię emocjonalną i duchową z wieków rytuałów. Parapsycholodzy wskazują, że białe cienie i szepty mogą być przejawem ektoplazmy, psychicznej substancji, która według teorii materializuje się w miejscach o silnej energii. Nagłe zgaszenie ogniska i podmuchy wiatru pasują do zjawisk poltergeistycznych, często obserwowanych w świętych miejscach podczas rytuałów. Ezoterycy sugerują, że kamienne kręgi leżą na linii geomantycznej ley line, czyli szlaku energetycznym Ziemi, który wzmacnia manifestacje nadprzyrodzone. Kręgi ze swoim układem zgodnym z ruchem Słońca mogły działać jako anteny przyciągające energię z Nawi. W słowiańskim folklorze zjawy w Odrach można interpretować jako rusałki, duchy wód i lasów, które w noc Kupały były szczególnie aktywne, jako duchy przodków, dziady strzegące świętego miejsca. Świetlista postać kobiety przypomina opisy płaczek lub białych panien, duchów związanych z tragediami, które w folklorze pomorskim strzegły miejsc kultu. Inna teoria mówi o lżejszym, leśnym duchu, który mógł zareagować na rytuał, manifestując się w postaci mglistych sylwetek. Kamienne kręgi w Odrach od dawna były obecne w lokalnym folklorze. Mieszkańcy Borów Tucholskich opowiadali o kamieniach, które żyją, które miały wydawać dźwięki lub poruszać się w nocy. Jedna z legend mówi o pasterzu, który w XIX wieku znalazł w kręgu srebrny amulet, ale po zabraniu go zaczął widzieć cienie i słyszeć szepty, które ustały dopiero po zwróceniu przedmiotu. Inna historia wspomina o świetlistej kobiecie, która pojawiała się w kręgach podczas pełni księżyca, wiodąc wędrowców w głąb lasu.
Po rytuale z 2003 roku kręgi zyskały nową sławę jako miejsce nawiedzone. Współczesne relacje turystów publikowane na forach takich jak Paranoid czy grupach miłośników ezoteryki mówią o dziwnych zjawiskach, świetlistych kulach unoszących się nad kręgami, uczuciu bycia obserwowanym, nagłych zmianach temperatury czy odgłosach kroków bez widocznego źródła. W 2015 roku jeden z użytkowników twierdził, że sfotografował mglistą sylwetkę w kręgu, choć zdjęcie było nieostre i budziło szereg wątpliwości. Mieszkańcy Odry ostrzegają, by nie wchodzić do kręgów w nocy, szczególnie w czasie przesileń, gdy duchy są niespokojne. W kontekście historycznym warto zauważyć, że bory tucholskie z ich odosobnieniem i dziką przyrodą sprzyjały opowieściom o nadprzyrodzonych siłach. W czasach PRL-u wiele działo się w tym rejonie. Radzieckie wojska w borach budowały swoje tajne obiekty, które działały w jakichś nieokreślonych programach badawczych. Pojawiały się plotki o eksperymentach w borach, które mogły obudzić dawne energie. Choć brak na to dowodów, takie teorie dodają kręgom nuty spiskowej tajemnicy. Historia rytuałów w Odrach stała się pożywką dla teorii spiskowych, które łączą archeologię, dawne wyznania i ezoterykę. Jedna z hipotez sugeruje, że kręgi są portalem do innego wymiaru aktywowanym przez rytuały. Inni spekulują, że Goci, którzy zbudowali kręgi, mieli dostęp do starożytnej wiedzy, być może pozaziemskiej, co tłumaczy ich precyzyjny układ. Ezoterycy wskazują na energię kręgów, która może przyciągać duchy lub istoty z Nawi. Niektórzy łączą wydarzenia z 2003 roku z klątwą miejsca, sugerując, że swarożyc lub duchy przodków zareagowały na nieautentyczny rytuał, manifestując się w postaci zjaw. Wiele idei, większość nietrafionych. Nieautentyczny rytuał to obraza dla istot pozawymiarowych. Często kończy się poważną ezoteryczną rozwałką, a nie manifestacją zjaw, które bezwiednie krążą wokół kręgu. W słowiańskiej tradycji rytuały wymagały szacunku i precyzji, a ich naruszenie mogło wywołać gniew duchów. Młodzi ludzie, którzy starają się przywrócić nasze słowiańskie korzenie, choć pełni pasji, często opierają się na rekonstrukcjach, co może prowadzić do nieprzewidywanych skutków, jak te w Odrach. Kręgi pozostają miejscem, gdzie dawne wierzenia splatają się ze współczesnymi doświadczeniami, budząc fascynację i grozę. Tajemnica kamiennych kręgów w Odrach to opowieść, która łączy archeologiczną zagadkę z mrokiem słowiańskich wierzeń i współczesnymi doświadczeniami nadprzyrodzonymi. Starożytny rytuał z 2003 roku, choć inspirowany kultem Swarożyca, ujawnił, jak potężne mogą być miejsca o sakralnym znaczeniu. Setki lat samoczynnego pompowania energią.
Białe cienie, szepty i nagłe podmuchy wiatru sugerują, że kręgi są czymś więcej niż tylko reliktem przeszłości. To żywe miejsce, gdzie granica między światem żywych a zaświatami wydaje się bardzo cienka. Historia ta przypomina, że dawne słowiańskie kulty, choć zatopione w mroku wieków, wciąż mają moc przyciągania i budzenia sił, których nie sposób w pełni zrozumieć. Kamienne kręgi w Odrach pozostają strażnikiem tajemnic, czekającym na tych, którzy odważą się wejść w ich święty krąg, by zmierzyć się z cieniami przeszłości.